Dziękuję serdecznie przede wszystkim znowu za zaproszenie. Tutaj już ustaliłyśmy sobie w międzyczasie, że następne spotkanie będzie z udziałem piłek. Będziemy w strojach sportowych, o czym też będę później mówić, jaki to będzie miało wpływ oczywiście na drenaż miednicy. Więc następnym razem rozpoczynamy sobie od ćwiczeń. Ja endometriozą, pracą z pacjentkami z endometriozą zajmuję się już od 5 lat. Pracuję sobie 12 lat w zawodzie, jestem obecnie studentką osteopatii. Jak czegoś nie będzie słychać, to mówcie. Jestem obecnie studentką osteopatii i dzisiaj chciałam Wam przybliżyć ten temat fizjoterapii jako wspomagania leczenia endometriozy. Jak popatrzymy sobie na taki uraz ortopedyczny, on jest dość szybki w diagnozie. Mamy dość dużo badań diagnostycznych, dużą ilość specjalistów, jest to powszechne. Jak widzimy kogoś, kto ma złamaną rękę, to dobrze wiemy, że to musiało boleć albo boli nadal. Zupełnie inaczej jest w przypadku choroby, której nie widać, takiej, jaką jest endometrioza. Tutaj mamy oczywiście mniej specjalistów, te badania już nie są takie powszechne. I to wszystko sprawia, że pacjentka, która trafia już do nas, do gabinetu, ona trafia długo, długo zanim mamy te pierwsze objawy. I to oznacza, że pacjentka, która trafia do takiego gabinetu fizjoterapeutycznego, ona ma wtórne napięcia. Wy przychodzicie z dolegliwościami bólowymi, które są wynikiem choroby, ale jeżeli nas coś boli, to tak ustawimy swoje ciało, żeby nas nie bolało. Jeżeli pacjentka trafia do nas i miała wzrost na nerwie kulszowym, to tam dojdzie do utykania. Jeżeli dojdzie do utykania, będzie to trwało około pół roku, będzie to trwało kilka miesięcy, to pacjentka zmieni wzorzec chodu. Zaczniecie obciążać drugą stronę. To spowoduje wtórne napięcia. Jeżeli boli Was podbrzusze, to znajdziecie sobie taką pozycję antalgiczną, żeby Was nie bolało. Jeżeli boli Was żołądek, to tak ustawicie swoje ciało, żeby ten żołądek odciążyć. I tutaj lekarze wspominają właśnie o tym bólu, który zostaje mimo już usuniętych zmian i o czym będę tam Później będę o tym szerzej mówić. Więc tak jak dla lekarza, jedną z najważniejszych rzeczy jest usunięcie wszystkich zrostów, wszystkich zmian endometrialnych, tak dla nas, fizjoterapeutów, osteopatów, terapeutów manualnych, jedną z najważniejszych rzeczy jest to, żeby przebadać pacjentkę całościowo. Czyli jeżeli do nas trafiacie, to nie jest tylko i wyłącznie badanie w obrębie samej miednicy mniejszej, w obrębie tych zmian, tylko my staramy się zobaczyć, jakie są te zmiany, te konsekwencje tych wzrostów, tych zmian endometrialnych, tego, że ten ból trwał naprawdę, naprawdę długo. To, co zauważono, to u pacjentek z endometriozą zmienia się również wzorzec oddechowy. Najczęściej pacjentki oddychają tu, tu, a bardzo mało jest tego oddechu przeponowego. Tak jak już tutaj poprzednio pan doktor powiedział, ten oddech przeponowy i przepona jest dla nas bardzo ważna. Przepona jest takim mięśniem oddechowym oddzielającym klatkę piersiową od jamy brzucha. Ma ona takie dwie kopuły i centralne ścięgno, centrum ścięgniste przepony i przez otwory w tej przeponie będą przebiegać nam ważne naczynia, czyli między innymi żyła główna dolna, będzie tam aorta, będą struktury nerwowe, będzie to przełyk. I prawidłowa praca tej przepony ma duże znaczenie dla pacjentek z endometriozą. Przepona jest głównym mięśniem oddechowym, więc w czasie wdechu będziemy mieli obniżenie się tej przepony, będzie to zwiększało nam ciśnienie wewnątrz jamy brzusznej. Brzuch wtedy jest swobodny i będziemy mieli poszerzenie się żeber. W czasie wydechu będzie przepona się nam unosiła, a żebra będą kierowały się do wewnątrz. W czasie takiego swobodnego oddychania ta przepona przesuwa się mniej więcej 2-3 cm, w czasie już takiego pogłębionego wdechu jest to około 10 cm. Oprócz tej funkcji oddechowej przepona będzie pełniła też inne, bardzo ważne dla nas funkcje, między innymi poprzez to, że ona oddziela nam jamę klatki piersiowej, jamy brzucha i znajduje się ona nad narządami, będzie powodowała, jej ruch będzie powodował taki mikromasaż narządów. Będzie to miało też znaczenie dla drenażu z okolic miednicy mniejszej. Poprzez swoje przyczepy do odcinka lędźwiowego będzie ona nam wspomagała stabilizację tułowia, co też jest bardzo ważne, dlatego że te dolegliwości bólowe, które panie mają, bardzo często są zlokalizowane też w obrębie kręgosłupa i będzie nam wpływała na pobudzenie układu przywspółczulnego, czyli na to wyciszenie. Będzie ona właśnie zmniejszała, redukowała nam ten poziom stresu.
I u kobiet z takim przewlekłym bólem zauważa się, że większa jest ta komponenta oddechu górnożebrowego, a mniejsza tego oddechu przeponowego. Dlatego bardzo ważne jest, żebyście panie również umiały oddychać przeponowo. Połóżcie sobie ręce na dolne żebra, tutaj. Mam nadzieję, że część pań już to zna. Spróbujcie sobie teraz zabrać wdech tak, żeby rozszerzyć żebra i swobodnie zrobić wydech. Nie. Zobaczcie, ile z Was ma teraz napięty brzuch. Spróbujcie wziąć sobie wdech i swobodny wydech. W tym czasie brzuch powinien być luźno. Jak ja spotykam pacjentów u siebie w gabinecie, nie tylko pacjentki z endometriozą, ale naprawdę bardzo duża część pacjentów ma wrażenie, że w czasie wdechu powinniśmy wciągnąć brzuch, otworzyć klatkę piersiową, a w czasie wydechu rozluźnić. Jest dokładnie odwrotnie. My w czasie wdechu mamy sobie wyobrazić, że nasze ciało jest jak balon. Powinno to powietrze iść przez przeponę aż do przepony dna miednicy, aż w okolice krocza. My powinniśmy mieć uczucie, że cały brzuch się wypełnia. To nie chodzi o to, że wy macie na siłę ten brzuch uwypuklać, tylko żeby pozwolić na to, żeby ten brzuch był luźny. Natomiast w czasie wydechu to wszystko wraca sobie do góry. Już w gabinecie, jak pracujemy sobie z pacjentką z endometriozą, endometrioza u każdej pacjentki zostawia inne ślady. Nie ma czegoś takiego jak schemat badania i leczenia endometriozy przez terapię manualną. My staramy się łączyć wszystkie możliwe metody i naprawdę na każdą z Was będą działać troszeczkę inne techniki. To, co jest bardzo ważne, Wasze ciało walczy bardzo długo i na terapii, podczas terapii manualnej my staramy się tak ułożyć te tkanki, znaleźć tyle ruchomości, ile się da, żeby jeszcze bardziej nie powodować Wam dolegliwości bólowych. Trochę jest to takie, wiecie, manewrowanie, taka granica, na ile jeszcze moją terapią mogę sobie pozwolić, żeby to nie było dla Was za dużo. Czasami, i to zgłaszacie, że jesteście na wizytach u fizjoterapeutów i jest gorzej. Ja czuję się źle, dlatego że, wiecie, to jest taka cienka granica, kiedy ja mogę pomóc, co powinnam zrobić, iść do luzu tych tkanek, a nie przekraczać barierę.
To jest bardzo, bardzo ważne w pracy, żeby obserwować pacjentkę, co jej pomaga, w jaki sposób powinna pracować, jakie jest to całe środowisko jej życia, co najbardziej pomoże. Czasami jest tak, że pacjentka do mnie trafia i w czasie wywiadu okazuje się, że najpierw powinna iść skonsultować się z panią psycholog, najpierw powinna przejść tą pracę. Patrzymy sobie też na ten aspekt, że po trzech, czterech cyklach spotkań, my sprawdzamy, jakie są tego efekty. Czy może trzeba będzie na początku właśnie zacząć tą pracę z panią psycholog, troszeczkę sobie odczekać, bo wiadomo, że to są też dla Was koszty. Czasami pacjentki nie są w stanie połączyć wszystkiego naraz ze względów właśnie finansowych. To, co jest celem pracy, co w endometriozie występuje, czyli my chcemy, aby ta dynamika płynów była jak najlepsza, żeby pracować nad wszystkim, co może nam poprawić ten drenaż okolicy miednicy. Więc staramy się pracować tutaj z samą okolicą dna miednicy, pracować sobie nad stawem krzyżowo-biodrowym, nad jego przednią częścią, dlatego że tam będzie bliskość naczyń, nad tym, aby przepona była ruchoma, żeby przepona nie była dysfunkcji, żeby narządy między sobą też nie miały jak najwięcej, przepraszam, możliwego ruchu. Jak badamy sobie taką pacjentkę, to to wszystko jest jak jeden wielki konglomerat. I my jako terapeuci manualni nie usuwamy zrostów i to w ogóle nie jest nasz cel. Nie da się usunąć tego zrostu, to jest nowa tkanka, to jest po prostu jedna wielka tkanka. I nasze zadanie będzie polegać na tym, żeby znaleźć ruch tam, gdzie to jeszcze możliwe. Żeby pracować dookoła zrostu na tyle, żebyście Panie nie odczuwały tych dolegliwości bólowych tak bardzo. Ja uwielbiam przygotowywać też pacjentów do operacji. To też ma sens. Pracować z wszystkim, co jest możliwe, żeby poprawić tutaj to krążenie i poprawić Waszą jakość życia. Dobrze. Okazuje się, że około 20-30% dolegliwości bólowych, jakie zgłaszacie, nie będzie wynikało z samych zmian endometrialnych, tylko też będzie efektem tego, co mówiłam wcześniej. Boli Was, zmieniacie pozycję. Jak zmienicie raz, nic się nie dzieje, ale jeżeli to już jest nawyk, jeżeli cały czas wracacie do takiej pozycji przeciwbólowej, to w pewnym momencie ciało uznaje to jako normę i te napięcia wtórne będą się do tego po prostu dostosowywały.
W niektórych przypadkach, czyli mamy taką sytuację, że usuwamy zmiany. Wszystkie zmiany endometrialne, te, które są możliwe, są usunięte, wzrosty są usunięte i pacjentka mówi, że ma podobny ból. I u niektórych pacjentek wtedy sprawdza się praca na tak zwanych punktach spustowych, czyli takich punktach przeciążeń. One mogą być zlokalizowane w ścięgnach, mięśniach, mogą być w torebkach stawowych i one dają nam wtórny ból. One dają nam błędną informację do układu nerwowego, że coś się tam dzieje, mimo że już zmiany nie ma. Takie punkty spustowe mogą być na przykład zlokalizowane w mięśniu prostym brzucha. Zobaczcie, może panie znają ten ból. Ból dolnej części brzucha. Ból, który będzie przypominał bóle miesiączkowe. Może powodować wymioty, może powodować nudności. Bardzo często obserwowany ból tutaj w okolicach przejścia piersiowo-lędźwiowego. Praca na takich punktach będzie nam troszeczkę i odzwierciedlanie tego bólu będzie nam pomagało na tym, żeby troszeczkę odwrażliwiać te miejsca. Mięsień biodrowo-lędźwiowy, czyli tutaj ból, który jest zlokalizowany do przodu uda, ból, który jest zlokalizowany wzdłuż kręgosłupa w odcinku lędźwiowym, czyli to są bardzo częste sytuacje, które zgłaszacie. Praca na mięśniach dna miednicy. Jest to i praca zewnętrzna, i czasami jest to praca wewnętrzna. Natomiast ja jestem zwolennikiem tego, żeby robić wszystko, co jest możliwe dookoła i dopiero jak pacjentka naprawdę jest przygotowana, to pracować z nią wewnętrznie. Czyli właśnie taki ból w okolicach dna miednicy może powodować taki tępy ból, takie uczucie piłki golfowej w odbycie, czyli coś, co część państw zgłasza. Warto jest właśnie też na to zwrócić uwagę i z tym pracować. Około 63% pacjentek, które pracują z fizjoterapeutą, osteopatą, terapeutą manualnym, czy to będzie akupunktura, bo tych metod mamy dużo, będzie nam zgłaszało poprawę w leczeniu. Oczywiście to nie jest złoty środek. Praca z pacjentkami z endometriozą, jak to już też lekarze wcześniej powiedzieli, to nie jest łatwa praca. To wymaga bardzo dużo doświadczenia, to wymaga ciągłej nauki, to wymaga uważnego słuchania Was i umiejętności połączenia tego wszystkiego.
W postępowaniu pooperacyjnym tu ważne, żeby od samego początku się aktywować, od samego początku starać się troszeczkę chociaż ruszać tą miednicą, tak żeby nie dochodziło do takich sytuacji, że po 6-8 tygodniach wy nadal jesteście zgięte, bo chronicie tą okolicę, bo się boicie, potem już to jest o wiele trudniejsze. Jak już mówiłam wcześniej, ja przygotowuję sobie pacjentkę też do operacji, więc staram się już wtedy nauczyć ją oddechu przeponowego. Staram się już wtedy pracować troszkę terapią wisceralną, żeby przygotować te tkanki. Staramy się pracować na przeponie. To, co jest ważne po operacji, to jest praca z blizną. Czy to będzie właśnie operacja, jakby tutaj też było wcześniej wycięcie wyrostka i tak dalej, to dotyczy tak naprawdę każdej blizny. To jest bardzo ważne. My jakby po to staramy się, żeby te blizny były jak najmniejsze, żeby wydawałoby się nam, mamy mniej pracy. Natomiast u niektórych pacjentek te blizny, słuchajcie, są jak guzik. One są głęboko i one jeszcze są bardzo nieelastyczne i skręcone. I pokazanie pacjentce, w jaki sposób ma sobie pracować z tą blizną, to już jest potem terapia do domu, tak? Czyli ja sobie wykonuję pracę manualną, pacjentka już w domu sobie z tą blizną pracuje. Te blizny czasami też dają dolegliwości bólowe. Terapia manualna około 4-6 tygodni po operacji się rozpoczyna taką pracę i to są znowu techniki, które idą do ułatwienia tkanek. To jest znowu ta cienka granica. Naprawdę staramy się, żeby tutaj tak pracować, tak mobilizować przestrzeń wokół narządów, żebyście czuły poprawę, ale nie, żeby po prostu nie przesadzić. Niestety czasami 4-6 tygodni po operacji to jest za długo. U niektórych pacjentek trzeba pracować wcześniej. Niektóre pacjentki mają większą tendencję do tych zrostów, więc wtedy warto jest pracować, skonsultować się z osobą, która zajmuje się terapią manualną pacjentek z endometriozą i po prostu wcześniej zacząć pracę. Ta praca nie jest pracą obciążającą dla tkanek pooperacyjnych. Aktywność fizyczna. Wszyscy znamy jej korzyści. Bardzo dobrze, żeby codziennie sobie ćwiczyć. W przypadku pacjentek z endometriozą czasami jest to niemożliwe. Czasami ból to po prostu na to nie pozwala. Mniej więcej 2-3 razy w tygodniu z umiarkowaną intensywnością te ćwiczenia będą miały na nas korzystny wpływ. Mówi się o tym, że będzie ona redukować poziom stresu, będą wytwarzane cytokiny przeciwzapalne.
Natomiast słuchajcie, to ma być aktywność, którą wy lubicie, która rzeczywiście ma wam sprawiać radość, bo inaczej to nie ma sensu. To nie ma sensu chodzić na jogę tylko dlatego, że ma dobrze nas wpłynąć, jeżeli ta joga będzie sprawiała wam dolegliwości bólowe. Może trzeba będzie wrócić na terapię manualną, może trzeba będzie popracować nad tym, co sprawia mi ten ból. Może ja muszę zmienić tą aktywność. Więc aktywność fizyczna jak najbardziej, natomiast dostosujcie to, drogie panie, do siebie. Ruchomość bioder, wszystko co otworzy wam biodra, otworzy wam miednicę. Ta ruchomość bioder również ma duże znaczenie na ten drenaż w okolicach miednicy, więc w granicach oczywiście bezbólowych. Natomiast to, na co jeszcze chciałam zwrócić uwagę, bo rozmowy wyszły wcześniej właśnie już na ten temat, nawet teraz cały czas siedzicie. Od podstawówki siedzimy. Ten ruch, ta pozycja, przepraszam, siedząca, to jest pozycja, która towarzyszy nam w pracy, w domu. Czytamy książkę, patrzymy sobie na laptopa, oglądamy film. Słuchajcie, cały czas jest ta pozycja siedząca. Moim zdaniem aktywność fizyczna 2-3 godziny w ciągu tygodnia jest po prostu niewystarczająca dla krążenia w obrębie miednicy, dla prawidłowego drenażu tej okolicy. Ważne jest to, jak wyglądają czynności dnia codziennego u Was. Czy jeżeli siedzicie w pracy, to Wy 8 godzin siedzicie przed tym komputerem na przykład, czy robicie sobie przerwę? Co 20, co 30 minut powinnyście się ruszyć. Powinnyście może właśnie od czasu do czasu pomyśleć o piłce, może usiąść na piłce. Ja swoim pacjentkom polecam, żeby miały takie 3 żółte karteczki w takich newralgicznych miejscach i jak na nie patrzą, to mają się zastanowić, czy napinają brzuch, czy oddychają przeponowo albo oddychają tutaj, tak? I czy ruszają, cokolwiek Wam przyjdzie do głowy, macie po prostu wpłynąć na ten ruch miednicy, na ten drenaż, to jest bardzo ważne, tak żeby to miało dla Was sens. Jeżeli tylko możecie, znajdujcie sposoby, takie alternatywne sposoby siedzenia, tak żeby otwierać tą miednicę, żeby ten zakres w stawach biodrowych był jak największy. Oczywiście wszystko w granicach bezbólowych. Jedynie takie podejście, gdzie każdy z nas, każdy ze specjalistów dołoży swoją cegiełkę i pokaże, w jaki sposób jest w stanie pomóc pacjentkom z endometriozą. Jedynie takie podejście moim zdaniem ma sens i pozwoli nam z roku na rok coraz więcej wiedzieć, jak podnosić jakość życia u pacjentek z endometriozą. Dziękuję serdecznie.